Witajcie z Kamionka. Dzisiaj 26 lipca. I spójrzcie. A teraz te loty takie są słabiutkie, ale wczoraj tutaj po południu większość rodzin bardzo ostro pracowała, już tak od 15 wzięły się za pracę. Teraz przylatują z pyłkiem. U niektórych widać, jak lądują. Będę chciał tu zajrzeć, jak ta praca u nich wygląda, gdzie to znoszą. Prawdopodobnie tutaj mocno poszły z czerwiem. Zobaczymy. Widzicie, co chwilka z żółtym pyłkiem przychodzą. Trafiają się z białym. To jest chyba z babki lancetowatej, a ten żółciuteńki to z jakichś takich kwiatków na trawnikach. Popatrzymy zaraz. Ale najpierw chcę zajrzeć. Wypuszczam matki w odkładach. Znaczy wypuszczam. Na razie sprawdzę, czy pociągnęły mateczniki. Zetnę i zobaczymy, jaka tam sytuacja u nich jest. No, zajrzymy do tego odkładu. Ok. Pszczoły nawet spokojne, także nie będę im na razie dymił. Zobaczymy. Te odkłady zrobione były 3 dni temu. Także jeszcze ten czerw się nie wygryza, tutaj widzę. Tu matecznika nie widać żadnego. Jest ok. Dobra. Matka w klateczce. No jak widać, zainteresowanie jest, pszczółki siedzą na klatce. Tu dostały węzę, żeby troszkę im luźniej zrobić. No zaczęły pobielać, dobra. Niech sobie pracują nad tym. Hop. Następna ramka. No i mamy tutaj zaczynają ciągnąć. Pozbędę się tych larw, bo już teraz nie ma czasu na eksperymenty, niech one się spokojnie rozwijają. Hop. Matki też z ostatniej serii swojej.
Taka końcóweczka. Także chcę je wykorzystać. Dobra. A było z 6 mateczników, słuchajcie. Zaszalały. Dobra. Ok. I ostatnia ramka. Na tej tutaj nie widać. Dobra, tu jest w porządku. Zalały sobie. Zobaczcie, to wszystko jest wypełnione pokarmem. Także biedy nie mają. Dobra. Ach, klateczkę już obsiadły całkiem. To jak widać, no nie próbują żądlić, tylko raczej próbują karmić, zlizywać. Także powinno być dobrze. Posiedzą jeszcze do jutra. Jutro otworzę klateczkę. I będzie następna rodzinka. O, tutaj z tych 3 ramek powinny się spokojnie jeszcze do zimy ogarnąć. Jak będzie potrzeba, to mam jeszcze skąd wziąć. Zaraz zajrzymy do rodzin, jak to wygląda. I spróbujemy zajrzeć do tej rodziny, która nosi pyłek. Zresztą tak patrzę, to w innych też powoli noszą. Dobra, zobaczymy, co tu się dzieje. U mnie teraz przyszedł czas, jeśli wszystko dobrze pójdzie, że przyniosą troszkę wielokwiatu jeszcze przed nawłocią, chociaż już widziałem niedaleko krzaczek, który już kwitł. No zobaczymy jeszcze tydzień. Tutaj pusto, wiadomo, wypite. Czekajcie, stawię sobie to. Będę miał gdzie powałkę postawić. A, trochę pszczółek jest. Na powałce też. Ok. Co tu mamy? Na zewnętrznych pewnie nic. No to była wstawiona nadstawka, słuchajcie, po lipie, tak? Oczyszczona. I zobaczcie, połowa jest... Nie wiem, czy widać? Widać. Połowa jest już zalana środkowej ramki z obu stron. To jest właśnie ten moment wielokwiatu przed nawłocią jeszcze. Może nie wszystkie rodziny to przyniosą w ilości nadstawki, ale to jest następny pożytek, tak? Tutaj mamy, no może z tej strony pół, z tamtej trochę mniej.
No, tu jest to samo. Że nie jest źle, naprawdę, tu brakuje 3 dni. Takiej pogody jak teraz. No tu już bardzo mało jest. To już jest tylko na środku. Ok. Czyli jakby tak nie patrzeć, na 5 ramkach coś jest. I tutaj. No jest, też jest trochę zalane. Bez szału, ale jest. Ok. Dobra. Przyniosę trochę bliżej stołek. Odstawię nadstawkę, zobaczymy co w gnieździe. No dobra, już mam. Czekajcie. Dobra. Opa. Nie jest nadstawka jakaś super ciężka, ale czuć, że coś jest. Dobrze nastawiona jest. Widać, widać, troszkę pszczółek jest. Uciekajcie na dół. No. Jak pojawi się pożytek, to powinna się tutaj też pojawić młoda pszczółka, tak? I praca w środku. A, z którą wyjąć? Tutaj jest chyba węza. Tak. Tu jest węza. A właściwie tylko odbudowana. Ok. Paski, jak widzicie, siedzą. Zaraz zobaczymy, czy ich nie popodgryzały. Nie, całe widać, że są. Ok. O, jest pyłek. Czy wiadomo, gdzie się znalazł? Po wygryzionym czerwiu mamy wszystko wypełnione pyłkiem. To jakaś miseczka. No, na obu stronach. Pasek spadnie. Dobra. Niech siedzi. No to jeśli składają tutaj pyłek, to gdzieś obok jest i czerw.
No co jest? A? No dobra, nie za dużo. Ale tutaj, słuchajcie, to są komórki i tutaj są młodziutkie larwy, tak? Pasek sobie wisi. Zaraz zobaczymy, co pod nim. Pod nim pyłek. Tak to sobie rozwiązały. Także paski nie przeszkadzają tutaj w niczym. Pszczoły jakoś nie reagują panicznie. Tutaj co mamy? No zobaczcie, ramka. Ramka jak na wiosnę, tak? Jedna strona prawie cała, a druga jest do samej góry. Następna, widzę, też jest pełna czerwiu. Czyli poważnie już się wzięły za rozwój, no. Z tym, że tutaj u siebie nie dokarmiam ich, nie rozczerwiam. Tak jak sobie lecą, to tak jest. Rozmawiałem z kolegą, pszczelarzem z Podłochowa. Słuchajcie, to jest ile? 60 km, 70. W prostej linii pewnie mniej. No i tam już się skończyło. Już będzie karmienie. A tu też troszkę zalane komórek jest między czerwiem. Ale jeśli teraz... A następna też jest czerwiem. Teraz jak już się pojawił pożytek, to podejrzewam, że uporządkują sobie to gniazdo. Wszystko tutaj poprzenoszą do nadstawki i będzie jeszcze więcej w nadstawce. Dobra, poskładam. Może gdzieś jeszcze przejdziemy. No i tu jesteśmy przy następnej rodzinie. Tutaj też ładnie pyłek noszą. Zajrzymy, co się dzieje w gnieździe. Z tym, że żeby nie było nerwów, tutaj zebrałem ramki takie nieskończone z lipy. Tam, gdzie zawsze zostawiam, bo jak były dwie nadstawki, to wiadomo, że tam dwie, trzy zawsze się te ramki takie nieskończone znajdą. To trochę zostawiałem w tych rodzinach, z których to zabierałem w nadstawce, a część tutaj przywędrowała. I zaraz zobaczymy, jak to tu wygląda.
No, skończyły, słuchajcie. Także parę ramek jeszcze i stąd będzie do zabrania. Zaraz. Będzie wygodniej wyjmować. Wszędzie już poszyte? A właściwie już. Ładny miód, ciemniejszy. W tym roku udało się też trochę spadzi zebrać. No. Te wszystkie ramki są do odebrania właściwie. Ok. Także to tyle no, na pytania, po co nadstawki. No, nigdy nie skończą, tak? Nigdy nie jest tak fajnie. Chociaż z drugiej strony widziałem teraz, oglądałem filmiki z Ukrainy, gdzie, no wiadomo, też nie wszędzie jest fajnie. I też wirowali teraz pierwszy miód. One zdążyły skończyć, zdążyły poszyć. No bo jak się czekało teraz do drugiej połowy lipca z odebraniem. A tutaj no cały czas ta produkcja trwa, no. Nie mogę zabrać, bo pszczółek jest. Gdzieś muszą siedzieć. A do tego cały czas jest te 2 tygodnie przerwy po lipie, tak? Zaczynam leczenie w tym momencie. A potem przynoszą ten wielokwiat. Niektórzy pytają, co to, z czego ma być? No wielokwiat. Z czego może być wielokwiat? Z tego, co kwitnie tu dookoła. Na szczęście w tym roku przez tę wilgoć raz, że więcej tych roślinek jest. A druga sprawa, nie są tak koszone u nas w mieście. Nie jest to do zera jechane, są pozostawiane trawniki do zarośnięcia. Dzięki temu coś jest. Czekajcie, miejsce muszę zrobić, bo tutaj mi coś ciasno się robi. Dobra. Opa. O. No parę kilo jest. Dobra, uciekajcie. Czekajcie, widać? Widać. Zobaczymy, co tutaj naniosły. One tu też ładnie z pyłkiem latają, także pewnie ta sama sytuacja. O tej porze pyłek bezcenny, dlatego jak są to tereny nawłociowe, jeśli nawet nie będzie miodu, to zawsze tego pyłku trochę przyniosą jeszcze. Jeszcze się podratują.
Lekka ramka. No tutaj się wygryzł czerw. Bo tylko na obrzeżach trochę zostało. Z obu stron. Wychodzą, pszczoły wygryzają się. Ok. Zobaczymy dalej. No, na dennicy też sporo jest pszczół. Tutaj już jest składany pyłek. Jest trochę larw. Dobra, zbliżamy się do gniazda. Przesuńcie się. No i tutaj już zaczął się czerw. Jak widać, trutnie jeszcze latają. Z niektórych rodzin już są wypychane, ale w wielu jeszcze spokojnie siedzą. No, na dennicy widzę sporo pszczół. Zeszły z ramek. Ciepło jest. No. Tu jeszcze będzie pszczółek. Akurat dobry moment, bo za te 2 tygodnie, jak nawłoć wystartuje, ta młoda pszczoła ładnie się poprawi, podtuczy. No, tutaj dookoła są jajeczka i larwy. Ok. Następna rameczka. Czekajcie, przesuńcie się. No, tu jeszcze jest dużo. Nie ma głodu, nie ma biedy. Tylko czekać, żeby pogoda się utrzymała. I coś przyniosą jeszcze. Jeszcze nie koniec sezonu. Dobra, spojrzymy tutaj jeszcze do odkładu. To jest odkład zrobiony przy okazji odbierania lipy, czyli ponad 2 tygodnie. Też na początku nie chciały matki przyjąć takie historie. Ostatnia benza. Już trochę odbudowana.
Tutaj, słuchajcie. Rameczka. Też dosyć świeża. Tutaj mamy pokarm. Świeżo nalane jest. Może widać, jak się błyszczy. A tutaj też jest nalane, a na środku są jajeczka, słuchajcie. Dobra, bardzo ładnie. To jest a propos tego tworzenia odkładów. Słuchajcie, jak nie wszędzie się udaje zrobić, no to się nie udaje, tak? To nie ma co tutaj rąk załamywać, bo jest jak jest. Bo niektórzy piszą, że to niemożliwe, no, że jak? No normalnie, no. Mamy 3 tygodnie przesunięcia w kraju pogodowo. Ach, komary. A tutaj do tego jeszcze mam dobre warunki. Tutaj też jest. Cały środek to są jajeczka. Tutaj nie widzę. I ta akurat rodzina, jako że to było po lipie, one dostały takie ramki, gdzie one były jeszcze podlane. Ten odkład nie dostał w ogóle żadnego zasilania. I zobaczcie, jak sobie poradziły. Pozalewane komórki są na zewnątrz, jak to Ukrainki. A środek, tutaj już takie ładne larwy. Druga strona też, centrum to są larwy. Cała ścianka jeszcze jest w pszczołach. No a tutaj środek larwy, jajeczka. A widzicie, cała góra jest w pyłku. No tutaj mamy całą ramkę, bo aż tutaj są jajeczka. Także tutaj będzie bardzo ładnie. Dlatego są tereny lepsze i gorsze, no. I nie ma co się obrażać. Jak się mówi, że jeszcze sezon się nie skończył. Że jeszcze tutaj jest sporo roboty. I dopiero się bierzemy za odkłady, tak? O, dobra, zamykam. Tak to wygląda u mnie. Poczekajcie, zdejmę rękawiczki. Odepnę sobie.
Telefon. Zobaczcie. Tutaj, gdzie zaglądaliśmy przedtem, słoneczko przyszło. Przedtem chodziły ładnie z pyłkiem, a teraz zaczyna się konkretny ruch. I to będzie nie tylko tutaj. Bo wczoraj byłem też tak 14-15. I tutaj prawie we wszystkich rodzinach nawet odkłady tak zasuwały, że aż miło było popatrzeć. No, zobaczcie. Niby nic, ale co chwila wpada pszczoła z pyłkiem. Z 1/4 pszczół, o, nawet pewnie więcej. Teraz widzę, że to się wszystko towarzystwo rozbuchało. Przychodzą i coś przynoszą. Nie ma tłumu jeszcze, ale tak jak mówię, wczoraj też ruszyły się dopiero później. No, tutaj się wysypują. I tak to wygląda u mnie. Jak widzieliście, w rodzinach, w gniazdach jest w porządku, fajnie. A do tego jeszcze w nastawki zaczynają nosić, także nie ma co narzekać. A, piękny ten pyłek. Patrzcie. Wylotek mają przyblokowany, żeby nie łobuzowały. Dlatego tutaj wędrują, szukają otworu. Pszczoły spokojne. Widać, że mają co robić, jest pożytek. No i tylko się cieszyć. Dobra, słuchajcie, na tym kończę. Ja jeszcze idę do weselnych. Spojrzeć, jak tam wygląda. Pootwieram klateczki, niech sobie matki wychodzą. I tyle, unasieniam jeszcze resztę swoich pszczółek, bo jeszcze parę odkładów przyjdzie zrobić. Kilka matek do wymiany jest, bo mam jeszcze matki czerwone, także pójdą do wymiany. I powolutku w stronę nawłoci, tak? Dobra, trzymajcie się, na razie.